Teraz kawałek dla wszystkich ojców, którzy codziennie podejmują walkę dla swoich dzieci, choć często brakuje sił. A jeżeli chcecie zamówić dedykację, piszcie do mnie w prywatnej wiadomości. Czy dasz radę? Czy będziesz dobrym ojcem? Wierzę w ciebie. Nie pozwolisz na pewno dziecku nigdy na cierpienie. To dla tych, którzy walczą i muszą wyjść na prostą. Nie jedna sytuacja zdążyła ich przerosnąć. Czysta odpowiedzialność, gdy usłyszałeś serce i teraz na kolanach trzymasz prawdziwe szczęście. Musisz być wzorem i należy w tym wytrwać. Bądź jego bohaterem, niech bierze z ciebie przykład. Czasami brak energii, ale robisz to, bo kochasz. Za miłość swego dziecka, którą też widać w oczach. Chcesz dać mu teraz wszystko, czego nie miałeś sam, lecz przede wszystkim bliskość, taki masz teraz plan. Nikt nie jest ideałem, za sobą kiepska przeszłość. Daj mu co najważniejsze, a wystarczy obecność. Jak tuli się do ciebie i rzuci pierwsze tata, łzy cisną się do oczu, kocham do tego wracać.